Piękny mecz, było trochę mijanek.
No Celta, no chyba tak jak wszystkich, no szkoda tego bonusa.
Jeden z ciekawszych meczy w tym sezonie.
Chciałbym, żeby byłby remis, no nie był remis, Rybnik wygrał, także gratuluję Rybnikowi.
Czy nie uderzyła sodówka do głowy?
<laughs> Jak na razie nie.
Atmosfera fajna, fajnych kibiców tu jest dużo, super jest tu.
Przed nami jeszcze dosyć ciężkie spotkania wyjazdowe, no zobaczymy.
Wydarzenia, ludzie, emocje. Rybnicki magazyn żużlowy. A w dzisiejszym odcinku zwycięstwo Rybniczan w starciu z łotewskim Lokomotiv Daugavpils. Gośćmi magazynu będą Adam Pawliczek, Adam Drewniok i Roman Poważny, z którymi porozmawialiśmy między innymi o meczu i szansach Rybniczan w dalszej części sezonu. Oraz na koniec tradycyjnie historyczna zagadka żużlowa, tym razem nieco trudniejsza. Jeszcze przed rozpoczęciem meczu zawodników i kibiców, a przede wszystkim chyba rybnickich działaczy zaskoczyła wiadomość z Anglii. Lewis Bridger poinformował, że nie dotrze na mecz. Mecz, od którego zależało, na jakim miejscu będzie ostatecznie znajdował się R O W w tabeli N I C E Polskiej Ligi Żużlowej. Ta informacja niestety nie była jedynym zmartwieniem, które czekało na fanów czarnego sportu przy ulicy Gliwickiej. Na stadionie nie pojawił się także Oskar Polis. W jego miejsce trener Grabowski wstawił utalentowanego, ale wciąż świeżo po licencji niedoświadczonego Kamila Wieczorka. Lewisa Bridgera zastąpił Dakota Nord, który w parze z Chrisem Harrisem zdobył w sumie sześć punktów i jeden bonus. Sympatyczny Australijczyk stoczył emocjonującą walkę, między innymi w biegu piątym z Maksimem Bogdanowem.
Zdecydowanym bohaterem zawodów po raz kolejny został Kacper Woryna. Ulubieniec rybnickiej publiczności zdobył aż dwanaście oczek i dwa bonusy, a swój talent zaprezentował między innymi w wygranym pięć do jednego szóstym biegu.
Genialne zawody, wszyscy pana chwalą. Czy nie uderzyła sodówka do głowy?
<laughs> Jak na razie nie. Nie ma, nie ma z czego uderzyć. Cały czas jadę tak samo i nie myślę o tym, czy wychodzi, czy nie wychodzi. Sodówka raczej nie planuję, żeby mi tu gdzieś uderzyła, <laughs> na pewno nie. <laughs>
Czego brakło? W, czego brakło? Dlaczego dzisiaj nie było bonusa?
Możemy tutaj, nie wiem, obwinić każdego, ale myślę, że po prostu drużyna przyjezdnych była lepsza. Możliwe, że to w moim biegu, jak start, słabszy start miałem, nie wyszło, no ale możemy po prostu tylko gdybać, ale bonus pojechał do Daugavpils.
Podopieczni trenera Jana Grabowskiego wygrali wysoko, bo aż pięćdziesiąt trzy do trzydziestu siedmiu. Jednak brak szczęścia, wiary lub może zwyczajny pech sprawił, że w piętnastym biegu zabrakło niewiele do zdobycia punktu bonusowego. Rybniczanom wystarczyło zremisować trzy do trzech.
O, jedenaście punktów było dobrze. Cieszę się z tego wyniku. Było dobrze, no dzisiaj.
Ale co się stało w ostatnim biegu?
W ostatnim biegu. No, start był dobry, ale tylko taki silnik nie był dopasowany. Tego mnie przedjechał po dziuks, po bandy. Jechał sem tak, nie było dobrze, no, w ostatnim biegu. Byłoby lepiej, kiedyś bych dał zęba do, do, na dół. Byłoby lepiej. Teraz już to wiem, ale w ostatnim biegu som jeszcze nie wiedział.
Pewne miejsce w składzie do końca sezonu?
To nie wiem, to jeszcze muszę pogadać z prezesem, ale cieszyłbym się z tego, kiedy by tak było.
E, będzie walka o play-offy?
Myślałem, że tak, a chcę walczyć też ze składem, jaki tu jest. Chciałbym jechać, w Rybniku ja sem, nie, bo lubię Rybnik, tak, tak to chciałbym jechać.
Atmosfera fajna.
Atmosfera fajna, fajnych kibiców tu jest dużo, super jest tu.
Co się stało w tym ostatnim biegu?
No już z samego startu ten motocykl mi przekręcił, nie, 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 nie wyjechał tak, jakbym chciał i, i zostałem. E, tro, trochę trudno tutaj na torze wyprzedzać, jak, jak wszyscy wiemy, i tak było jak było. No, ja, ja to, ten wyścig piętnasty zawsze wiadomo, jadą najlepsi, e, wszystko może się zdarzyć, no trudno powiedzieć. No, szkoda, szkoda na pewno, bo jechaliśmy o bonus, a się nie udało.
E, problemy sprzętowe już za tobą, za panem?
No wygląda na to, że tak, no wszystko już idzie, idzie dobrze w miarę. E, No, była wpadka w piętnastym wyścigu, wiadomo, ale no to taki sport, nie wszystko idzie wygrać, także no szkoda na pewno i e, jedziemy dalej.
Emocjonujące i trzymające w napięciu do końca zawody mogły się podobać, a o ich podsumowanie poprosiliśmy wieloletniego sympatyka rybnickiej drużyny, jednego z najbardziej uznanych sprawozdawców sportowych w Polsce, redaktora Radia Katowice Henryka Grzonka.
Był to na pewno jeden z ciekawszych meczy w tym sezonie na rybnickim stadionie. Ja co do tego nie mam wątpliwości, dlatego że walka o bonus trzymała w napięciu kibiców właściwie do ostatniego biegu. O to czasami też w żużlu chodzi, prawda? Żeby nie było takich meczy, gdzie jedzie się o nic. Więc w tym sensie emocji nie brakowało. Myślę, że obejrzeliśmy dzisiaj drużynę rybnicką, która była w pełni skoncentrowana i gdyby nie ten ostatni wyścig, i gdyby to wszystko zakończyło się jeszcze zdobyciem punktu bonusowego, to właściwie moglibyśmy tylko chwalić. Ja ale dzisiaj chciałbym pochwalić rybnicką drużynę za jakąś mobilizację, koncentrację, za wolę walki. Właściwie wszystko to było, prawda? Świetny występ Kacpra Woryny, który moim zdaniem, ale mówię to już po raz kolejny i nie, nie tylko w tym sezonie, ma papiery na to, żeby być żużlowcem na miarę swojego dziadka. Będziemy mu bardzo oczywiście kibicowali. Mam nadzieję, że ta kariera się rozwinie. To, co Kacper pokazuje na torze, chociażby w tym spotkaniu, no to rzeczywiście ręce składają się same do oklasków. To jest fajne, super. Dlatego też wierzę głęboko w to, że drużyna rybnicka jednak ocali tą pierwszą ligę dla Rybnika, uratuje, że w tych trudnych, najbliższych spotkaniach, bo to naprawdę będą mecze właściwie o wszystko, ogromnie trudne, wyjedzie na tor tak samo zmobilizowana i skoncentrowana jak dzisiaj na własnym torze. Ale nie będzie lekko, niestety, powiedzmy to sobie szczerze.
Widzi pan jakieś zmiany w składzie na przyszłe mecze? Kogoś zastąpić?
No dzisiaj mieliśmy taką sytuację, że wiadomo, że zaspał i nie przyjechał Bridger, prawda, zastąpił go Dakota Nord. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy nie było to nawet lepsze rozwiązanie, bo gdyby nawet ten Bridger przyjechał z Cardiff i nie wiadomo w jakiej byłby dyspozycji, obawiam się, że zdobyłby mniej punktów niż Dakota. Więc chyba nie ma złego, co by na dobre nie wyszło. Ja przynajmniej tak to oceniam. Może się mylę, ale, ale wydaje mi się, że, że to akurat było nie najgorsze pociągnięcie. Zmiany w składzie. No jakie zmiany? No nie bardzo możemy mówić o jakichś zasadniczych zmianach w składzie. Drużyna musi jechać do końca w takim składzie, jaki ma. No i koniec. Trener Grabowski nie ma zbyt dużego pola manewru.
I tyle. No, no, trzeba liczyć tylko na to, że ci zawodnicy naprawdę się skoncentrują i tak jak dzisiaj w meczu z Daugavpils po prostu pojadą na maksa.
Przed naszą kamerę udało się również zaprosić Adama Pawliczka.
Uważam, że piękny mecz, było trochę mijanek. Yy, szkoda tylko, że rybnicka drużyna nie obroniła tego bonusa, bo na, zanosiło się na to, że bez problemu ten bonus zostanie w Rybniku. No ale tutaj yy, w tym ostatnim biegu Łotysze pokazali swój lwi pazur i bardzo mało kiedy się zdarza na tym nowym torze, że na tamtym łuku ktoś kogoś wyprzedza. A, e, akurat Podżuks to był, tak? Wyprzedził Milika i tak się stało, jak się stało, że ten bonus jednak mimo wszystko pojechał z powrotem na Łotwę.
Jakie widzi pan szanse w kolejnej części rozgrywek naszej drużyny?
Ja uważam, że rybnicka drużyna y, wzmocniona tutaj Rafałem Szombierskim dostała y, skrzydeł wiatru w żagle i powinni robić swoje i utrzymać tą pierwszą ligę.
Na trybunach rybnickiego obiektu nie mogło zabraknąć wiernego fana miejscowej drużyny, Adama Drewnioka, który między koncertami z zespołem Karantu Hill znajduje czas na kibicowanie.
Jak wyglądały zawody dzisiejsze okiem Celta?
<laughs> No Celta, no chyba tak jak wszystkich, no szkoda tego bonusa, bo ten ostatni bieg troszeczkę jednak przespany, no można było przynajmniej tak pojechać, że Wacław Milik miał utrzymać to drugie miejsce, wtedy nie byłoby w ogóle ani w jedną, ani w drugą stronę tego bonusa. No tego szkoda. Natomiast bardzo cieszy postawa Kacpra Woryny, to jest, to jest wielki pozytyw, no i cementowanie drużyny. Ja myślę, że chyba powinien być tor częściej lany, bo wtedy jak jest troszeczkę bardziej pod kółko przyczepny, widać, że naszym zawodnikom to o wiele lepiej wychodzi niż, niż przy, przy suchym torze. To miejmy nadzieję, że, że jednak mimo wszystko z, drużyna się scementuje, jak i ten tor. I wtedy będzie jeszcze lepiej, no, tak żeby na, na, na przyszły sezon, sezon już walczyć, walczyć o coś więcej niż, niż w tym sezonie. Taką mam nadzieję.
W trakcie zawodów w parku maszyn dało się wypatrzeć postać, którą dobrze pamiętają kibice z Nadnacyny. Roman Poważny, rosyjski rybniczanin, który krzątał się dyskretnie wśród łotewskich kolegów, pomagając im przy motorach. Po meczu zaprosiliśmy go przed obiektyw naszej kamery.
Ciekawe zawody, fajne byli, ale dużo się działo w parkingu, byłem dziś w parkingu, mało co widziałem na torze, ale piętnasty bieg obserwowałem.
Komu pan kibicował?
Chciałbym, żeby byłby remis, no nie był remis, Rybnik wygrał, także gratuluję Rybnikowi.
Czyli dalej serce bije dla Rybnika?
Tak, bo tu mieszkam blisko w Stanowicach i lepiej jakby weszli do Ekstraligi.
Razem z Lokomotywem?
A Lokomotiv, żeby nie spadł tylko, no, żeby został w pierwszej lidze.
A teraz czas na zagadkę z historii. W archiwum pana Andrzeja Kasperka, którego serdecznie pozdrawiamy, znaleźliśmy wyjątkowy mecz. Rybnicka drużyna zmierzyła się gościnnie z drużyną z R P A. Żużlowcy występujący pod nazwą Johannesburg South Africa Speedway rozegrali w tym czasie w Polsce tylko dwa mecze. Pytanie brzmi, jakie drużyny odwiedzili w Polsce żużlowcy z R P A? Ciekawych materiałów, nie tylko wideo, szukajcie na w w w kropka z k s row kropka rybnik kropka com kropka p l. Do zobaczenia!
Zwyciężył w czasie sześćdziesiąt dziewięć i czterdzieści dwie setne sekundy. Drugi na mecie Eugeniusz Tudzież, dwa punkty. Trzeci Franz Leitner i czwarta Tilia Stefani. Przypomnę młodszym kibicom, że Eugeniusz Błaszak, były żużlowiec Startu Gniezno, yy, ciężko kontuzjowany.